Ten weekend upłynie nam pod znakiem jazzu, gdyż w sobotę kolejna edycja Jazz Prudnik Festival, ale oprócz tego mamy dla Was kilka innych propozycji spędzania wolnego czasu. Zapraszam na program Weekendowo.
Nie tylko na weekendowe imprezy. Polecamy fotobudkę 360. Zabawa na okrągło.
W piątek kolejny punkt wakacyjnej trasy z Gminnym Centrum Kultury w Białej. Tym razem od 10 do 13 pobawimy się w Krobuszu. Co na nas czeka? Animacje, konkursy, dmuchańce i darmowa wata cukrowa. W sobotę w Prudniku królować będzie jazz. Tradycyjnie Jazz Prudnik Festival odbędzie się w ogrodach Prudnickiego Ośrodka Kultury. Nim rozpoczną się koncerty, zapraszamy od godziny 13 do 16 na strefę dziecka z mnóstwem atrakcji. Dmuchańcami, kolorowankami, balonami i animacjami. Pierwszy koncert, godzina 17, Mario Separowicz and Band. 18:30 Tant Freaky, zaś 20 The Funky Bump z Patrycją Zarychtą. Ostatni koncert 21:30 to Tomasz Chyła Quintet. Jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o wykonawcach, to od wczoraj na naszym portalu publikujemy o nich informacje. Linki znajdziecie w komentarzu. Nie zapomnijmy, że Jazz w Prudniku zawsze występuje w towarzystwie świetnych stoisk gastronomicznych oraz strefy chill out. Widzimy się w sobotę. W niedzielę o godzinie 15 rozpocznie się piknik rodzinny w Olszynce z całą masą atrakcji dla dzieci. Wata cukrowa, dmuchańce, popcorn, malowanie twarzy i grill. Czego chcieć więcej? Dla lubiących dobrą muzykę mamy także propozycję na niedzielę, bo o godzinie 17 w Muszli Leśnej w Głuchołazach odbędzie się koncert Muzyka Wielkiego Ekranu, na którym wystąpią Roxana Majchrowska, Jacek Woleński i kwartet Promenada. A może kino? Jeśli też tak pomyśleliście, to Kino Diana przygotowało seansę w piątki i niedzielę. Do pooglądania mamy Smerfy Wielki Film, czyli propozycję familijną oraz coś dla starszej publiki Jurassic World Odrodzenie. I to już wszystkie nasze propozycje. Życzę Wam miłego weekendu i widzimy się za tydzień.